No cześć, pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał. My siódmy dzień płyniemy do mostu w Serocku. Mamy nadzieję, że w dniu dzisiejszym, kapitanie Andrzeju, czy my dopłyniemy do tego Serocka?
Jak Bóg da.
Jak Bóg da. Jest z nami tutaj człowiek, który się modli właśnie, tylko mu tatuaże widać. Co prawda to niezbyt nie, chrześcijańskie, to raczej krzyżowcy, ale wierzmy, że ten człowiek też chce dobrze, żebyśmy dopłynęli do tego mostu. Ja wam powiem od siebie tak, że bardzo się cieszę, że mogę brać udział w tej wyprawie. Jest to, powiem wam, przedsięwzięcie dla mnie bardzo, bardzo ważne, gdyż tam ostatnio byłem pod tym mostem, kiedy kładłem ze swoim wspólnikiem i jego świętej pamięci bratem, kładliśmy tam maszt i płynęliśmy Orionem do Pułtuska. Bez silnika, słuchajcie, halsując po Narwi pod prąd. Także jest to bardzo dla mnie ważne przeżycie. Także poczekajmy jeszcze tydzień, może dopłyniemy. Łączę się z wami. Wszystkiego dobrego, cześć.